Wydaje się, że bajki Disneya to słodkie opowiastki zawierające morał i nie wyrządzające nikomu krzywdy. Jednakże wiele osób zarzuca tej wytwórni manipulację młodymi umysłami na różne sposoby. Zapraszam na top pięć największych zarzutów wobec Disneya. Zarzut numer jeden. Jesteś brzydki? Jesteś zły. W niemal każdym filmie Disneya główny przeciwnik jest paskudny. Dzieciom wpaja się, że brzydka osoba musi być zła i okrutna. Zazwyczaj złe kobiety przedstawiane są jako stare, grube lub potwornie brzydkie. Ponadto każda z nich mści się na pięknych, młodych i szczupłych niewiastach. Zarzut drugi. Musisz być chuda. Nie licząc Królewny Śnieżki, która powstała w latach trzydziestych, kiedy jeszcze kobiety wyglądały jak kobiety, a nie jak patyki, wszystkie księżniczki Disneya mają rozmiar zero. Wystarczy spojrzeć na Megarę, przy niej nawet Barbie to grubaska. Nie tylko feministki krytykują Disneya za promowanie chudości jako wyznacznika atrakcyjności. Mówi się, że już najmłodsze dziewczynki zaczynają się odchudzać, bo chcą wyglądać tak pięknie, jak ich ulubione bohaterki. Zarzut trzeci. Wszystko jest przesłodzone. Niby trudno zarzucić Disneyowi, że śmierć bohaterów przedstawia w formie złagodzonej, jako że odbiorcami filmów są głównie dzieci. Mimo wszystko, jeśli już robi filmy na podstawie klasyków gatunku, niech nie zmienia zakończeń. Dzieci odnoszą mylne wrażenie, że śmierć może i jest smutna, ale puszyste, śpiewające zwierzątka sprawiają, że właściwie nic strasznego się nie stało. Inną historią, którą Disney całkowicie zarżnął, jest Mała Syrenka. W oryginale Ariel nie wychodzi za mąż za księcia, tylko musi go zabić, aby odzyskać syreni ogon. Niestety kocha go tak mocno, że umiera, aby ocalić jego życie. Zarzut czwarty. Molestowanie seksualne. Motyw budzenia pocałunkiem śpiącej księżniczki przez przystojnego księcia również budzi sprzeciwy. Nie każda dziewczyna chce być napastowana przez obcego faceta, nawet jeśli miałby być to tylko pocałunek, a chłopak nieziemsko przystojny. Księżniczki Disneya nie mają nic przeciwko takiemu traktowaniu, budzą się, zakochują w pięknym, bogatym księciu, wychodzą za mąż i żyją długo i szczęśliwie. W oryginalnej wersji bajki książę zgwałcił śpiącą królewnę, więc całowanie nieprzytomnej kobiety jest jednak mniej szokujące, ale nie do końca na miejscu. Zarzut piąty. Status społeczny. U Disneya wszystko jest klarowne. Bogaci są piękni, szczęśliwi i spędzają czas na zabawie, a biedni są brzydcy i mają ciężkie życie wypełnione tylko pracą. Kopciuszek ma szansę na poprawę swojego żałosnego życia tylko i wyłącznie dzięki temu, że książę zakochuje się w niej i zabiera ją z domu macochy i wrednych sióstr. U Disneya książę dzięki swemu bogactwu zdobywa bez większego wysiłku każdą panienkę, która mu się spodoba. Czy naprawdę chcemy, żeby nasze dzieci nauczyły się, że pieniądze to wszystko, czego im potrzeba do szczęścia? I to by było na tyle w tym odcinku. A wy co myślicie o tych zarzutach? Przesada czy uzasadniona krytyka? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie również odpowiednio ocenić filmu, jeśli przypadł wam do gustu. A jeśli chcecie więcej materiałów dotyczących świata bajek, kreskówek i nie tylko, zostawcie suba. Dzięki za obejrzenie i do następnego razu.